Zarówno będzie się działo na trybunach, jak i mam nadzieję na murawie uda nam się w końcu odwrócić tą niechlubną kartę z tego roku. Natomiast przechodząc do sedna, na trybunach będziemy mieli połączenie pokoleń, czyli trzech młynowych, którzy będą prowadzić doping, ale będziemy mieli także specjalnego gościa, 12-letniego Benka. Benek bardzo interesuje się sportem, jest osobą niepełnosprawną, natomiast z wielkim sercem do futbolu i dzisiaj jako klub będziemy chcieli mu pokazać, jak funkcjonuje dzień meczowy, jak to wszystko wygląda od kuchni, no i być może zarazi go jeszcze większą miłością do piłki nożnej. Dlaczego chcesz zostać dziennikarzem sportowym i skąd się to wzięło?
No, ponieważ wiadomo, przez ten mój wózek jednak mam ograniczenie, że nie mogę grać za bardzo w piłkę, a jednak bardzo kocham ten sport, a raczej innej drogi do realizowania się w tym moim sporcie raczej nie widzę.
Powiedz mi, dzisiaj jesteś pierwszy raz na takim stadionie, czy już kilka odwiedziłeś?
No, tak szczerze powiem, że pierwszy raz.
A dla nas, kibiców GKS-u Tychy, taki mecz jest bardzo prestiżowy, bo będziemy dzisiaj walczyć z Zagłębiem Sosnowiec. Jak ty się nastawiasz na ten mecz? Może śledziłeś jakieś prasowe newsiki, informacje, jak wygląda rywalizacja w lidze?
Tak, śledziłem. Mam nadzieję, że wygracie, gdyż to przybliży nas do awansu, czyli GKS Tychy, bo jednak z tego, co analizowałem, to aż 7 drużyn ma jeszcze szans na awans z baraży, także nie powiem, sporo.
No dokładnie, a miejsc barażowych jest 4, więc do końca może jeszcze się wiele wydarzyć.
Tak, tak. Ale raczej już jestem prawie że na 100% pewny, że Lechia i Arka awansują, nie oszukujmy się.
To jest nasz trener.
Dzień dobry.
Cześć, Darek Banasik, trener.
Witam, trenerze.
Jak masz na imię?
Miło mi pana poznać, Beniamin.
Beniamin, Benek, tak? Beniamin.
Tak, Beniamin, tak.
Dzień dobry, witam.
Miło mi pana poznać. Mam nadzieję, że wygracie ten mecz.
<laughs> Też mamy taką nadzieję. Dzień dobry. Dzień dobry. To może pokażemy tam trochę szatnię, tak? Byłeś kiedyś w szatni? Byłeś tam u nas kiedyś?
Szczerze? Nie.
No? Chcesz zobaczyć?
W ogóle pierwszy raz przyjeżdżam.
Tak? No to chodź.
Tak, bardzo chętnie się zapoznam z zawodnikami, może jak mi się uda.
No to super. Są? Bo ja nie wiem, czy są już, ale jeżeli ktoś jest, to śmiało. No to chodź.
Dobrze, dobrze.
Tutaj.
Przywitaj się z trenerami może.
Witam pana.
Trener przygotowania motorycznego. Tu trener Bernard, też Benek. Cześć, trener asystent.
Witam. To jest wasza szatnia?
Tak, to jest nasza szatnia. Koszulki wywieszone, wszystkie poukładane. Także każdy ma swoją półkę, swoje miejsce. No tak z porządkiem to różnie bywa. Chociaż dzisiaj nie jest najgorzej, bo jest dzień meczowy. No i też odżywki od razu, jedzenie przed meczem, jakieś tam suplementy. To możemy dalej przejść.
Dobrze.
Tutaj mają jakieś takie elektrolity, aspiryny, no każdy różne rzeczy bierze, magnez i tak dalej. Także to są takie rzeczy, które wspomagają. No, niektórzy różnie tak przed meczem. Tak. Oni często po meczach, żeby nie biegać, bo to się wtedy stawy obciążają, to na rowerki wchodzą. Także rowerki, taki trening na rowerkach, są karimaty, jakieś rozciąganie. No i to jest taka siłownia przy szatni.
Jasne, a ile minut przed meczem muszą zawodnicy być?
Znaczy u nas jest tak, że półtorej godziny przed meczem najpóźniej, albo dwie nawet godziny, w zależności od to, mają odprawę, potem przygotowują się do meczu i tu przychodzą, tak? Rozgrzewają się dodatkowo, masują, coś tam jeszcze dodatkowo robią, no nawadniają się, także różnie. Dobra, to
Dziękuję.
Mamy dzisiaj
Powodzenia życzę.
miło było w takim razie.
Proszę przekazać dla reszty zawodników.
Dziękuję bardzo. No, dziękuję.
Dziękuję.
Dobry, oh, Bayern Munich fan? You're my guy. That's my guy. Wiesz co, chyba że napiszesz 3 punkty, wiesz jak napiszesz, jeszcze w tym, żebyś napisał na biało 3 punkty, 1 punkt, 0 punktów, nie? To dobra, Wero, to może tak być, wiesz? Jak Farki to robi. Na zielono będą zwycięstwa.
To też można dołożyć, bo to też będzie widać, że tak naprawdę nie utrzymujemy formy, tylko ta forma jest góra-dół, góra-dół.
Wahania takie są, nie?
Dobrze, powiedz Budyń, ostatni mecz z Sosnowcem dostałeś czerwoną kartkę, ale czy mimo to dobrze to pamiętasz?
Bardzo dobrze wspominam ten mecz. Wcześniej strzeliłem w pierwszej połowie gola, który okazał się zwycięski. No, dwie żółte kartki skutkowały czerwoną kartką, no ale drużyna wytrzymała ciśnienie i wygraliśmy to spotkanie.
Jeżeli chodzi o 4 porażki z rzędu, to czy już to na was trochę ciąży?
Trochę na nas ciąży, chcemy się przełamać, no i dzisiaj mam nadzieję, że wrócimy na zwycięską pasę u siebie.
Dobra, panowie, zaczynamy odprawę na temat naszego dzisiejszego meczu, przeciwnika, no i nas oczywiście. I panowie, tak na wstępie, w tej lidze nie ma łatwych meczy, łatwo się punktów nie zdobywa. Musimy mieć tego świadomość. Nie sugerujmy się tym, że przeciwnik spadł z ligi, tym, że przeciwnik już o nic nie walczy, bo to jest, panowie, gówno prawda. Zawsze jest o co walczyć i z tego, co widzimy i mówiliśmy wam, wychodzą w najsilniejszym ustawieniu, w najsilniejszym składzie, nawet na jednego młodzieżowca, także oni bardzo poważnie traktują ten mecz. Walczymy o 3 punkty, musimy się przełamać u siebie, gramy dla siebie, dla kibiców, wiemy, w jakim jesteśmy też miejscu w tabeli, potrzebujemy, panowie, tego zwycięstwa, na pewno dobry mecz zagrać i trzeba, panowie, mocna koncentracja musi być, bo to jest, gramy z przeciwnikiem, który wiecie, że już nic, natomiast my musimy się mega mocno skoncentrować. Dobra, panowie, wszystko idziemy.
Wiesz co, no kurde, zaszczyt, tak? No z Barankiem to zdarzało tam się na początku mi prowadzić ten doping razem wspólnie. Z Silonem miałem też raz taką okazję tutaj już na nowym stadionie parę lat temu, ale to zawsze jest zaszczyt, jak takie persony wchodzą razem ze mną na gniazdo.
Zupełnie inne były czasy, w ogóle z kibicowaniem to były inne czasy. Co większość, wiesz co, kibiców w Polsce mówi, że lata 90. to były najlepsze lata, wiesz, dla kibicowania, dla wyjazdów i u nas też, wiesz, fajna paka była chłopaków. Dużo się działo i na trybunach, i na wyjazdach, wiesz, jak to, kurde, to są, wiesz, przyjaźnie do dzisiaj i wiesz, czasy były rewelacyjne, nie?
Czuję się jak dziewica orleańska. Wszystko na nowo. Wow, ten stadion, ci młodzi ludzie. Niesamowite. Nie da się opisać tego. Brak słów.
Lecimy dalej swoim rytmem. Tu nie ma stary her, nowy her, to GKS Tychy jest taki sam jak był i nic się nie zmienia, ale mam nadzieję, że tym meczem zaczniemy nową tradycję i będziemy się tak mogli spotykać częściej.
To jest zawsze jakiś zaszczyt, nie? Dla mnie może będzie, wiesz, nie mówię o Stanleyu, bo Stanley prowadzi to na co dzień. Wiesz, ja chodzę na mecze cały czas, wiesz, jak i do młyna przychodzę cały czas, także wiesz, myślę, że nie będzie tak najgorzej. Jakoś tam damy radę, chyba tremy nie ma.
Mam nadzieję, że Silon udźwignie ciężar, bo wiesz, jak prowadzenie dopingu to jest, wiesz, i obowiązek, i to jest też duży zaszczyt, nie? Bo to jest, wiesz, to nie byle kto to prowadzi, nie? Także damy radę.
Nie wiem, czy się odważę. Starczy, że stanę w pobliżu i wow. Po prostu to są chwile, których nigdy nie zapomnisz w życiu. Jak możesz wrócić coś, w co kiedyś wierzyłeś, wierzysz. Zobaczyć starszych z młodymi razem na jednej trybunie, żeby to co roku taką tradycję wprowadzić, gdzie po prostu pomieszamy tych starych, młodych, bez jakiejś tam po prostu rodzina. Wszyscy jesteśmy Tyszanie.
Zwycięstwo tu na tym własnym stadionie. Dla kibiców, dla siebie, panowie. Musimy zapierdzielać 120% siebie. Kto nie daje rady, schodzi, następny wchodzi. Dawać, idziemy, mocno, mocno.
Dać, panie, od początku pokażmy, że siadamy na nich. Wysoki pressing, wszyscy razem, panowie. Kto wygra mecz? Dawaj, mocno, panie, mocno, razem, ej!
Gol dla GKS-u Tychy! A na listę strzelców w 11 minucie spotkania wpisał się zawodnik oznaczony numerem 18. Bartosz! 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 Bartosz!
Wygrywamy 1-0, natomiast no, nie mamy kontroli nad tym meczem. Musimy troszeczkę tutaj parę rzeczy poprawić. Jak siły? Że to wszystko, tutaj wszystko ok. Jeżeli ok, to jeszcze 10-15 minut bez zmian. Potem będziemy gdzieś tam, panowie, zmieniać ludzi, żeby trochę, no chyba, że będziemy bardzo dobrze grać. I panowie, dążymy do drugiej bramki. Dążymy do tego, żeby drugą. Nie zadowalajmy się, bo 1-0 to nie wynik.
Dalej siadamy na nich, panie, dalej siadamy na nich. Nie cofamy się, wysoki pressing od razu, panie.
Panowie, pierwsze 5-10 minut mocno. Panowie.
Dawaj, dawaj. Na nich agresywnie, agresywnie, panie, od początku agresywnie, dalej.
Pressingiem teraz 5-10 minut, jedziemy.
Kto wygra mecz? GKS! Dawaj razem, panie, hej!
Gol dla GKS-u Tychy! A na listę strzelców w 85. minucie spotkania wpisał się zawodnik oznaczony numerem 6. Nemanja! Nemanja! Nemanja!
Dawaj, Machu! Bliżej, Machu!
Budy, a ty chyba z Sosnowcem to lubisz te czerwone, co?
Lubię chyba, no. Nie no, te kartki się mnie trzymają, no. Co zrobisz?
Ważne, że mecz wygrany.
To najważniejsze, no. Cieszę się bardzo.
Elmax, oficjalny sponsor GKS Tychy.